Ja chcę wiedzieć, ile klimatyzacja będzie mnie realnie kosztowała.
Przyjmijmy tutaj, że ta klimatyzacja będzie pracowała dziennie przez sześć i pół godziny czasu. W karcie katalogowej modelu Mirai trzy i pół kilowata widzimy parametry wydajności chłodniczej. Możemy przyjąć trzy fazy, w których to urządzenie będzie pracowało. Pierwsza faza to faza, gdzie wchodzimy do pomieszczenia, uruchamiamy tryb chłodzenia i to urządzenie musi w szybki sposób, y, zbić tą temperaturę. Więc w tej fazie to urządzenie będzie średnio pobierać tysiąc pięćset watów. Przyjmijmy, że to w pierwszej fazie będzie urządzenie pracowało przez pół godziny, daje nam siedemset pięćdziesiąt watów poboru energii. Druga faza to faza, można powiedzieć, nominalna, gdzie urządzenie będzie dalej dążyło do osiągnięcia temperatury zadanej, ale będzie to już przebiegało w mniej drastyczny sposób, więc pobór energii nominalny wynosi tutaj siedemset pięćdziesiąt watów. Przyjmijmy, że ta faza będzie trwała przez godzinę czasu, co daje nam wynik siedemset pięćdziesiąt watów. Faza trzecia to faza, która charakteryzuje się najniższym zużyciem energii. Przyjmijmy to, że będzie to czterysta watów. Ta faza będzie trwała przez około pięć godzin. pięć godzin razy czterysta watów daje nam dwa kilowatogodziny zużycia energii. Sumarycznie wychodzi trzy i pół kilowata, a przyjmując, że jedna kilowatogodzina będzie nas kosztować około złotówkę, chłodzenie w ciągu dnia będzie nas kosztowało trzy złote pięćdziesiąt groszy. Czy to dużo?